Siema, siema. Sam hardkorowy koksu znowu z tej strony. Ha. A dzisiaj wiecie, co będzie? Łydki. Ha. Będziemy pakować łydki. To zapraszam na trening. Zaraz pokażę. Maszynę mamy wycisk nogami, ale możemy to dopasować właśnie do pracowania łydek. Dobra. Mamy platformę. Właśnie tak to będzie wyglądało. Weźmiecie tutaj, trochę tu mi się miesza jakieś wynalazki na tej maszynie, ale jakoś można to zrobić. Ok. Bardzo prosta zasada. Trochę na dół muszę włożyć, bo jakoś tak niewygodnie. Ok. Mamy. Puszczam, jedziemy do góry. Bardzo prosto. Dobra, robimy drugą serię. Trochę więcej ciężaru założyliśmy, żeby lipy nie było. I będziemy pakować. A teraz na łydki ile powtórzeń najlepiej. Słyszałem, że ktoś robi 25-30, ja mówię, macham, macham, nic nie rośnie. 6 dni w tygodniu, co się dzieje? I lipy jest. Ha, dlatego, że nie tak robicie, jak powinno być. Widzicie, jaka łydka ma być? Tutaj taka siła ma być, a nie jakaś lipa tam. Musicie robić, jak ja powiem. 3 ćwiczenia najwięcej, powtórzenia ile trzymać? 12, 15, do 15 powtórzeń najwięcej. Jak więcej robicie, znaczy, że trzeba dołożyć ciężaru. Jak ja teraz zrobię. Tylko trzeba znaleźć ten ciężar. Bo się kończy ciężar.
Ciężar powoli opuszczać na dół, przytrzymać i będzie hardkorowo, żeby czuć mięsień, żeby się palił jak ogień. Tak. Ja. Nie mogę stać. Po hyperpompie jest hardkorowo. Tak ma wyglądać łydki. <laughs> Drugie ćwiczenie. Mamy łydki maszyną wolnym ciężarem na siedząco. Ustawimy najpierw, żeby było wygodnie, żeby złapać. Tak dokładnie wcisnąć, żeby podnieść ciężar normalnie. Nie potrzebujemy nikogo, żeby ktoś pomógł. O, idzie. Dobrze. 12 powtórzeń. Możemy tu dobrze się rozciągać trochę między seriami łydki, żeby lepiej rosło. Rozciągnąć po 20 sekund jedne, a 20 sekund druga i będzie rosło super.
Też na łydki przerwy mamy krótkie, do minuty, więcej nie trzeba. Tak najwięcej krwi będzie pompowane łydkę i ją rozpierdoli tak, że będzie rosło, nie będzie miała wyjścia. Haha. Tak. Widzicie, zatrzymuję trochę też. Na samej górze zatrzymuję trochę, sekundę i na dole. Daję tego kopa, żeby łydka działała jeszcze więcej hardkorowo. Znowu się rozciągamy trochę. O, już pompa jest. Do łydki też jest taka więcej genetyczna rzecz, że niektórzy po prostu mają łydki, im rosną bardzo szybko. Moje na przykład zaczynam robić, to naprawdę się pompuje bardzo szybko. Od jednego ćwiczenia już mam dużą pompę w łydkach. Już czuć, że robię coś, nie? No i trzecie ćwiczenie mamy na łydki, na stojąco. Podstawa też, jak nie macie maszyny, to na pewno możecie zrobić ze sztangą, ze sztangą lub zmytą maszynę, podłożyć coś, belkę pod łydkami i można zrobić. O, trochę dla mnie tutaj problem z tą maszyną, przeważnie nie robię na nią, bo po prostu jest dla mnie za mało ciężaru, żeby dołożyć do talerzy, jest daleko, no na pewno nie każdy może mieć tyle siły jak ja, także maszyna chyba nie wystarczy dla mnie. Ale tak tylko pokazuję, jak to ma wyglądać. Zobaczymy, czy z tyłu jak pracuje łydka, jak się rozciąga, nie?
Właśnie tu niektóre maszyny to zrobione lipnie tak, że ślizga się po prostu nogi na dół. To jest lipnie zrobione, bo powinno być prosto, nie tak na dół, że robi się kurde ślizgać to. Lipa taka, ale no coś. Trzeba może buty z klejem kupić. <laughs> Także pamiętajcie, kilka ważnych rzeczy, żeby zbudować takie łydki jak moje, może i lepsze, nie wiem, czy możliwe, <laughs> ale powiem. Teraz ile razy trenować tygodniowo? Tygodniowo potrzebujecie maksymalnie 2 razy dobry trening, ile ćwiczeń? 3 ćwiczenia na łydki, ile powtórzeń trzymać? Między 12-15 powtórzeń, nie więcej. Ile serii? 3-4 serie każdego ćwiczenia i będzie łydka hardkorowa, tak jak u mnie. Tak to ma wyglądać. I powodzenia w budowaniu tej łydki. Nie ma upierdalania się. Dieta, supli, trening i będzie sukces. Na razie.